No siema. Słuchajcie, z racji, że na naszym świecie jest naprawdę bardzo dużo tych wszystkich wież, znaczy nie wiem, jak się tego do końca nazywa, to jest Battle Tower bodajże, wypadałoby w końcu chociaż do jednego takiego Battle Towera pójść i spróbować pokonać tego wielkiego bossa u góry, który coś tam nam da. Nie wiem, czy on dodaje jakieś fajne przedmioty, ale coś tam chyba powinien załatwić, nie? W końcu to boss. Także ty, przyjacielu drogi, mam nadzieję, że zostawiłeś taką łapeczkę w górę, byłoby mi bardzo miło, gdybyś taką zostawił i yy, chyba lecimy, nie? Nie wiem, czy ja muszę coś sobie przygotować, wydaje mi się, że ja chyba wszystko mam. Znaczy, syf w ekwipunku to przede wszystkim. Wywalę coś, bo tam też troszkę rzeczy na pewno będę stamtąd przynosił. Weźmy sobie ten miecz, bo on jest na wilkołaki. Ręka Endersoul też może się przydać, to zostawmy w domu, bo to jest do pilnowania tylko i wyłącznie e, creeperka, więc no, nie jest mi to potrzebne. Kości nie są mi potrzebne, przydałaby mi się na pewno. Mm, słuchajcie, żarcie, którego chyba znowu nie mam. Ej, serio nie mam jedzenia? No bez przesady. Ej, mam, dobra, dwadzieścia sześć, no to dużo, no to faktycznie, to mi się jedzenia nazbierało. Strasznie dużo jedzenia mi chyba poszło na te... Ej, szczury mam jeszcze pieczone. Czekaj, dawaj pieczonego szczura, to to jest o wiele lepsze do jedzenia. Dobra, to mamy i wziąłbym sobie jeszcze może trochę pochodni. Nie wiem, czy tam pochodnie się przydadzą, ale lepiej mieć pochodnie niż pochodni nie mieć. Dobrze, dwadzieścia cztery, jak znalazł, będzie na potem. Dobra, idziemy, słuchajcie, nie wiem, do której wieży pójść, tego jest naprawdę bardzo dużo. To jest jedna wieża, ona jest dosyć wysoka. Są wieże, których albo schodzi się na sam dół, albo wchodzi się na samą górę. Pytanie, do której mam pójść i czy one się czymkolwiek różnią. Możecie napisać mi w komentarzu, bo nie chodziłem nigdy tak do tych wież i nie mam pojęcia w zasadzie, jak to właśnie wygląda. Czy lepiej pójść do tej, która idzie w dół, czy do tej, która idzie w górę. Na razie rozpoczniemy sobie od takiej, która idzie w górę i chyba sprawdzimy sobie tamtą wieżę. Ała! Proszę cię! Se prawie nóż kuśki połamał. Ważne, że mam tą zbroję z, z tym powolnym opadaniem, bo tak to już bym zginął. Jak taki głupek ostatni po prostu. No dobra, pójdziemy najpierw do tej wysokiej, do góry. Zobaczymy, ile czasu mi to zajmie. Najwyżej potem zejdziemy do tej, która schodzi w dół i czy tam będzie coś zupełnie innego. Wydaje mi się, że powinno, nie? To jakby to są dwie różne wersje. Znaczy, dwie różne wersje. Dwa różne e, Battle Towery chyba. Nie jestem pewny. Widziałem też gdzieś lodowy, jak w tamtą stronę szliśmy kiedyś, więc możliwe, że tam też kiedyś się wybierzemy. Na razie zobaczymy, co jest w tym i czy to się w ogóle opłaca chodzić, no nie? Bo wiem, że rzeczy są w tych skrzynkach, ale to chyba w zależności od tego, na jakim poziomie jesteś, to tym lepsze rzeczy dropią. Więc no, trzeba będzie to jakoś ogarnąć. Ej, wysoka ta wieża, takie jakieś odnoszę wrażenie. No ale dobrze będzie tutaj to zrobić, gdzie już mam pole swoje i gdzie chodzę, tutaj <laughs> mam swoje pole. Gdzieś, gdzie chodzę, już po prostu walczyć. A ten idzie w dół? Nie, ten nie idzie w dół. Dobra, póki nie mam mobów, <laughs> weź to rozwal. Pochodnie, okej, pochodnie się przydadzą, przycisków nie potrzebuję. Idziemy wyżej. Czy niżej się da? Nie, nie da się niżej. Okej, czyli tylko do góry możemy pójść. Okej, powoli też się dziury zaczynają. Tutaj mobów jak będzie na stronę, będą je zrzucać. Okej, a czemu one się nie spawnują?
Jest dzień? Dlatego? A nie, spawnują się. <gasps> Jezus! A to jest ten... Nie, to zwykły zombie. To czemu? Ale dziwnie, słuchajcie. Myślałem, że to będzie ten taki zombie, jak wiecie. Normalny, a to mi się ten taki przyjaciel stworzył. Okej. Tylko strasznie mało mobów jest takie jakieś, odnoszę wrażenie, w tych wieżach. Ale weź to rozwal. To w zasadzie można byłoby jakąś, jakiś sobie zrobić, mm, nie, nie wiem, czy mob grinder, czy ekspiarka, chociaż ekspiarka to chyba niepotrzebna akurat na takim poziomie, jak aktualnie jesteśmy, siedemdziesiąty szósty level. Wow! Pająki! Idź sobie! Ty też sobie idź. Stringi się przydadzą. Nie wiem do czego, ale może do czegoś się nam przydadzą kiedyś. Okej, to mamy sześć tych zbóż, ale to jest na razie mi niepotrzebne, tak jak farm będziemy robili, to i tak będziemy mieli tego dużo. Ah, w skrzynkach jakoś coraz więcej rzeczy nie ma. Tylko strasznie mało mobów jakoś, ja takie odnoszę wrażenie, że jest, nie? Tak nie za dużo ich się tu pojawia. Wędka. Wędka niepotrzebna, to... Dobra, weź te, te, te pumpkiny, może się przydadzą. Dobra, weź to drzewo. Bo nie wejdę wyżej. Okej. O Jezus! Idzie pająk. Weź to, weź to, coraz większe dziury. Kurde, najgorzej jak, <laughs> jak spadnę i będę spadał tak na sam dół. Oby tak nie było, obym tak nie spadł. E, idź sobie. Ty, ale chyba mam farta z tymi tymi. Wow. Yy, chainowe leginsy, ale to jest mi niepotrzebne. Mam ultimate'owe, to ja nie będę takiego syfu targał, nie? Okej. A dlaczego ten, ten mi się tu nie wyspawnował? Ty, no mam dwie, dwa diamenty. Ale gdzie jest ten ziombel? W sensie tutaj powinien być yy, ten, co... Halo. Tutaj powinien być na końcu chyba ten boss, nie? Tak mi się jakoś wydaje. Yy, nie jestem pewny. Nie wiem, czy coś się nie zepsuło. Nie? Tak jakoś dziwnie. Wiecie co? Pójdźmy gdzieś dalej. Na jakąś inną e, w ogóle strefę, gdzieś daleko. Może to wtedy mi się tak normalnie już stworzy. Tam jest niby taka wieża, ale nie wiem, czy ja tam... Oj. Czy ja tam chcę iść? Do tej lodowej pójdźmy. Może w tej lodowej będzie ciekawiej. Okej, w tamtą stronę możemy gdzieś iść. Dalej są te zwykłe. A tutaj nie... Nie, to jest zwykły lód, dobra. To coś jest? To jest ta wioska goblinów. I to chyba pełna taka. To kiedy indziej się tutaj wybierzemy. Ej, tutaj są trzy naraz? Co się dzieje? Dlaczego aż tyle ich tutaj jest? Dobra, nieważne ile ich tutaj jest, ważne czy tutaj będą się moby normalnie spawnowały, bo tam to było jakieś zepsute tak totalnie. Nie chciałem się ten wielki boss zrespawnić. Zespawnować, nie zrespawnić to. <gasps> Jezus, dobra, to już się chyba spawnują. To już chyba będzie git. Gdzie to jest wejście? No to nie wlezę tu. Tędy? O. Dzień dobry. Jezus, jeszcze tutaj wpadłem. No nie wyjdę stąd. No nie mam czym się podsadzić nawet. Weź to rozwal. Hop.
Idź sobie. Te kilof, pochodnie, nic specjalnego. Idziemy wyżej. Ty coś będzie? Jeden pająk. O Jezus, więcej pająków. Dwa pająki. Tutaj to, rozwal. Okej. Węgiel. Węgiel sobie wezmę, to zawsze węgiel się przyda. Wiadomo, aż tyle chyba nie mam. Do kopalni nie wiem, czy chce mi się teraz chodzić. Weźmy to, weźmy to i... Ej, chlebek i jabłka. Spoko, git, może być. Tylko no mówię, zależy mi na tym bossie na, na samej górze, nie? Żeby mi się zespawnował. Okej, stąd nic nie bierzemy. Najwyżej po tej, jak nic się mi tutaj nie, nie pojawi, to sobie pójdziemy na tą, co w dół się kopie. To chyba będzie najlepsze rozwiązanie. Ej, naprawdę, bo tutaj się totalnie nic nie chce spawnować. Nie wiem, dlaczego tak się dzieje. Dziwna sytuacja troszkę. Oj! Jezus! Pojawił się w końcu! Uhuhu. Chudrz! Ła! A ty jesteś gałgan, masz złote oko! Chudrz! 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 Jest! Co dostałem? A Battle Tower Guardian is fallen. Without its power, the tower will collapse. Zacznie mi to wybuchać? Zacznie się zawalać w sensie? Chyba nie, co? Chyba tak to nie działa. Jezus! Ej, to się zawala faktycznie. Bez jaj. Jezus! To się, zaraz zginę, ty. Weź stąd wyjdź. Dawaj szybko, po schodach, po schodkach na dół. Dawaj stąd. Idziemy. Nie wiem, czy to dobry pomysł, żeby tamtędy iść. Życie mi się kończy. Jak mi to dupnie zaraz, to mnie zabije. Mam tylko cztery serca. Bez jaj. Dawaj. Dawaj, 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 schodź. Hopi. Huhuhu, creeperek. Dobra, dawaj ten proszek. Jezu, ja nie wiedziałem, że to będzie mi znikać. Cała wieża? Kto to wymyślił? Oj, to nie tutaj. Czekaj, trzeba tutaj jakoś chyba. Ale już więcej nie, nie wybuchnie, nie? Cała wieża poszła się walić. Ty, teraz bym chciał zobaczyć tą, co w dół idzie. Czy to w dół będzie lepsza? Czy nie, że lepsza, w sensie, no, czy tak samo tam będzie na samym dole ten boss wielki. Tylko pytanko, jak znaleźć teraz taką wieżę, nie? Bo tak nie bardzo się orientuję. Kilka takich było kiedyś, ale no na razie to ja widzę tylko same w górę, co idą. Jest w zasadzie szybki sposób na diamenty, jakbym chciał tutaj sobie szukać. W sensie biorę sobie tą łapkę, teleportuję się i w zasadzie jestem na samej górze. Ubijam tamtego gada i mam, nie? Bardzo przyjemny sposobik, ale to nie wiem, czy na razie tak chcę się bawić. To jest wieża, ale to znowu jest taka, co do góry idzie. Tam jest na dół. Mamy chyba to. Dalej, schodki do góry. Hop, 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 hop. Okej. No i zobacz, no tutaj jest, będzie w drugą stronę chyba mi się wydaje. No to lecimy, zobaczymy, jak teraz to wyjdzie.
Czemu mi tak szybko życie ucieka? Ja nie mam zbroi, czy co jest? Znaczy, mam zbroję na sobie całą, nie? Ale jakoś tak... Nasze wrażenie, że jakoś dziwnie mi tutaj idzie. Okej, chleb, jabłko, spoko, przyda się, bo to żarcie zawsze przydatne. Dzień dobry. Hop, hop, nie zrzucaj mnie, bo to mnie zrzuci. Chociaż tutaj to by, w zasadzie nawet lepiej jak mnie zrzuciło w sumie, nie? No to <laughs> szybciej bym wyszedł. Wow, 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 wow. Ej, tu jest więcej mobów niż wtedy. Dlaczego tak się robi? A tam w ogóle mobów nie było. Dobra, czekaj. Jestem ciekaw, czy tutaj na dole ten będzie ten sam boss, czy ktoś inny. Wow, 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 tu się imprezy robią coraz większe, halo. Coraz ciemniej mam wrażenie jest. Jezus, chopie, to nie wolno tak, pobite gary, ej, halo, nie miałeś tak wychodzić? Kto ci pozwolił? Wow, nie rób, nie rób, nie rób, bo mnie otrujesz. Cały zestaw chainowy, ale to jest niepotrzebne mi znowu. To jest niższe? Kto mnie tłucze? No jak tutaj się grubo ro-, no, co na łeb skaczesz? No, ja nie mogę, ty. Ej, mam redstone'ową lampę i bookshelfy, ale na razie jest mi niepotrzebne chyba. Co będę nawet brał? Jesteśmy na samym dole. Ale nie ma bossa. A czemu bossa nie ma? Tu nie ma bossa w tych, tych? Tych dolnych? Czy jak to działa? Czy teraz na samej górze się pojawił dopiero? Porąbana akcja. W ogóle strasznie... O Jezu, jak ja mam teraz stąd wyjść? Coś nie wyjdę stąd. Czekaj, ręką się da? Wow, ta ręka jest tak przydatna. To jest kozacka rzecz. Ej, wysoko jeszcze? Dobra. Wychodzi na to, że już jest dzień. Co to są za domki? Idziemy do domku jednego, może tam zostaniemy na razie. Tutaj coś znowu jest, ale nie chcę mi się tu już wchodzić chyba. Nie wiem, czy to jest opłacalne. W sensie opłacalne, bo gdybym miał te wszystkie rzeczy, ale tak to troszkę bez sensu. Weź tu porozkładaj sobie pochodniczki. Coś tu jest? Nic. Bieda jak zawsze. A, nie mogę iść spać, bo moby są dookoła. Ja pierdzielę. Co mam teraz zrobić? Czy tu będzie ich pełno? Dobra, już mogę? Proszę. <laughs> Kozacko! <clears throat> Czyli wychodzi na to, że nie wszystkie y, Battle Towery są ok, niektóre są po prostu zbugowane i nie działają tak jak powinny, bo nie tworzą mi tego moba najsilniejszego. No przykro, co zrobisz, jak nic nie zrobisz, nic nie zdziałasz? Ale słuchajcie, wydaje mi się, że powolutku powinniśmy chyba zacząć wybierać się do świata mrówek. I tam też by było ciekawie, bo to kilka odcinków raczej by stamtąd wpadło, nie? Gdybyśmy chcieli zwiedzić wszystkie miejsca, jakie możemy tylko tam znaleźć.
Więc piszcie mi, słuchajcie, co o tym myślicie? Czy wchodzimy teraz na odcinku już do świata mrówek? Moglibyśmy tam przy okazji załatwić jakieś ubrania dla Ziutki, to byłaby spoko opcja, tylko chyba Ziutka ze mną nie może pójść do świata mrówek, coś tak czuję. Może to i lepiej, bo raczej by tam została. W każdym razie, y, póki co bardzo wam dziękuję za oglądanie dzisiejszego odcinka, mam nadzieję, że dobrze się bawiliście, mam nadzieję, że subskrybujecie kanał z dzwoneczkiem, żeby dostać powiadomionka o filmach i o live'ach, bo takie też się czasem pojawiają, akurat teraz troszkę mniej czasu było, to nie było. W każdym razie, trzymajcie się cieplutko, do zobaczenia nas razem, siemanko, cześć, pa pa.